Józef Zowada, Skarby na Oleckach w dawnych czasach. Było to, jak Franz Józef Pierwszy rządził Austrią, a na mapie, rany boski, nie było granicy Polski. Była bieda, głód przychodził, a cesarza los górali nie obchodził. Jak góralom odebrali sałasie, toż nieroz popłakali żałośnie. Wej sałasie ciężkie były początki. Brakowało żywności, soli, mąki. Trzo górole we wielkiej starości jechali kuniami na Węgry kupić żywności. Przyjechali na Węgry po takim długim trasie, przy karczmie zawiesili kuniom na głowę futrasie. Potem trzo górale poszli. Byli obleczeni, choćby się nie wierzyć chciało, jako się teraz oblykają na Boże ciało. Górole siedli w karczmie przy stole, wspominali swoje niedole. Piwo popijali, dookoła się panów dziwali. Na postrzodku w karczmie przy stole grali w karty sztyrzo starzy panowie. Na nich się złoto błyszczało, a jejich tabaką w całej karczmie woniało. Chłopi jedli szpyrkiem, placek, piwo popijali, a panowie jene na chłopów pozierali. Potem panowie przyszli ku chłopom. Jako się wam jechało tak daleką drogą? Sąście z Istebnego, z Jaworzynki albo z Koniokowa? Bo was zdradzo ubiór i ojczysto mowa. Górole na panów oczy wybliścili, że tam uczyją polską mowę, nie myśleli. Panowie powiadali, my Istebną dobrze znali, bo my tam kupa roków zbujowali. Kupcy jeździli tej z Węgier do Cieszyna przez Istebną, tam my furmankę obrabowali niejedną. W Oleckach przy potoczku przy starej sośnie krzywy buk w kształcie łokcia rośnie. Tam, kany z tego łokcia woda kapie, dokładnie, jako na mapie. Tam my majątek zakopali szwarny, ale nasz żywot był marny. My bogatych panów rabowali, na starość w kościele pod krzyżem my żałowali. Tam pod bukiem my zakopali dukaty i złoto, a my już tam nie przyjdziemy po to. Ty skarby se wykopejcie, a za nas porzekejcie. Górale panom podziękowali i ku Oleckom galopowali. W Oleckach skarby wykopowali i strasznie się radowali. Podobno tam tela tego było, że się do ćwiertańki nie mieściło. To chłopi od buka jednym krokiem kapkę skarbów zakopali zaś na potem. Górole żednomu nie powiadali, a potem niedługo poumierali.
Tamte skarby są do teraz i pod bukiem brzęcią nieroz. Komu by się kopać chciało, niech pod bukiem ich pochlado. Ale skarby to nie wszystko, chociaż czasem z finansami kiepsko. Zdrowi, uczciwość, dobro robota. To są skarby dla przeciętnego chłopa. Czytała Łucja Dusek-Francuz.